Jo, siemanko, z tej strony Szymon i dzisiaj będziemy nagrywali sobie naprawdę fajny odcinek z fajnej gry, która jest naprawdę trochę dziwna.
Nie.
Sama w sobie jest dziwna, bo, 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 bo sestra, właśnie.
Bo sestra.
Dobrze nasz tu kolega powiedział. O, pyk, dobra, wchłoniliśmy. I lecimy, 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 lecimy. O nie, trudny poziom. Dobra, co? Tu jest kilka tych rządków. O kurka. Dobra, czarna dziura.
Zbugował mi się lwar.
Wii, kolejny level.
Pokręcona piłka. Yy.
Dobra, to nie, nie chcemy żadnych reklam. No kurde. Co się stało?
Kurde mać. Ej ludzie, nie subskrybujcie jego kanału.
No ja tak nie chciałem. Słucham?
Nie wiem.
Co ty powiedziałeś?
Żeby nie subskrybowali ciebie, a mnie. Nasz, żartuję, nie no dobra. Nasz wspólny kanał.
Nasz wspólny, bo my nagrywamy różne kanały.
Tak, tak, tak.
My nagrywamy różne kanały.
Daj, daj ładowarkę.
To jest dalej zespół.
Daj ładowarkę. Szymon.
To jest dalej zespół to y, Oliver i Szymon. Ale zanim to my zrobimy, to sobie zrobimy.
Przepraszam. Potrzebuję ładowarkę.
Okej, nasz kolega oto tutaj prosi o ładowarkę. Więc my sobie wszystkie coiny tutaj zbierzemy.
Ładowarkę.
O, tak jest.
Tak, nie, to nie są coiny. To, nie, to są coiny.
Dobra, tu są coiny.
No dobra, słuchajcie, ja na ten czas nagrywam mój film z Warba.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Uuu!
No. Ale czemu? Ale po co? Gdzieś idziesz? Szymon, musisz dać mamie na chwilę telefon.
Nie. Na pewno nie ten.
Dlaczego?
Bo ja lubię ten.
No. Dobra.
Choć będziemy razem nagrywali jeden odcinek.
To jest osiem procent.
Co jest głupi. To jest właśnie ten. Słuchajcie, do nas subskrypcje właśnie lecą.
Szymon, czy możesz się przesunąć trochę? Bo jak kompa.
Właśnie dzisiaj z moim kolegą będziemy nagrywali wspólny odcinek. Może nam, nawet nam się uda nagrać odcinek z y, ten. Dobra, teraz nasz kolega będzie komentował, jak to fajnie idzie.
Tak jest. A więc dobra, no widzę, że zbiera sobie te głupie jakieś kwadraciki.
Dokładnie.
Ma jakiś level complete.
No.
Słuchajcie.
Bliżej.
Mój, słuchajcie, może kiedyś wam pokażę z rzutem ekranu, żeby ktoś dał.
Powiedz. No nie, reklama do dupy.
Nie przeklinać się na moim kanale!
Na naszym...
Dobra, słuchajcie, to nie jest odpowiednie dla dobrych dzieci, bo mogą nauczyć się tego robić.
O nie, no właśnie.
Niestety. Proszę bardzo, komentuj dalej.
Jakieś Inc I N C.
No właśnie, to jest w ogóle nic nie warte.
To jest warte gówno.
Gówna.
<laughs>
Gówna, dobra, dobra, idealnie, pyk, pyk, pyk. Dobra, dobra, no i lecimy dalej.
O! O nie, jakiś pierdolony... O nie, zginął.
Ja jebę. Dobra, zginąłem. To jest trochę głupio, bo zginąłem przy takim prostym levelu.
Bardzo głupie, człowieku.
Kurka, kolejny raz. To jest niemożliwe, no.
Możliwe.
Znaczy, no możliwe, ale w jajach murzyna.
Kiedyś wam nagram... Co ja...
Nie mówię o oczywiście o tobie, Oliver. Tylko
O tej grze.
w co ty będziesz grał?
Robloxa.
Nie masz?
Nie mam? To ja go zainstaluję.
No nie. Ciekawe, jak to zrobisz.
Normalnie, po ludzku.
Nie dasz rady.
Dam radę.
Nie dasz rady.
Dam radę, człowieku.
Ile to leci punktów, Boziu?
Zresztą patrz się, patrz co się kiedyś stało z tym klawiszem. Klawiszem N. On tak mi wystało, tak dyn, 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 dyn. Ej, Szymon, wiesz, że mi kiedyś wyświetliło taką reklamę?
Kur.
Powiesz penisa o sto siedemdziesiąt o sto siedemdziesiąt centymetrów. A mi, a mi kuzyn powiedział, Oli, no to jest o sto siedemnaście. Mówię, o
No dobra, no to lecimy dalej.
dyn, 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 dyn. Nie no dobra, nie walę w ten...
No i pyk! Zrobione! Dobra, lecimy dalej. Aha, czyli nie wolno niebieskiego, bo kurde, zmyliłem to.
Ludzie, ja może Szymonowi włączę...
Zmyliłem.
Mam Robloxa, mam nawet Roblox Studio.
Zmyliłem. No to dawaj, włącz Robloxa.
Connecting to Roblox, configuring Roblox. O, dobra, ja sobie tu na chwilę sobie jeszcze też włączę. Biblioteki.
Jezu, ja chcę wideo.
Wiesz, że czarna dziura kiedyś wchłonie ziemię.
Wiem. O, mam.
A wiesz, że to chyba nastąpi jutro? Tak.
Mm. Ja to nagrywałem.
To jest marshmallow y, ten.
Oby.
Oby.
Ja to będę grał dzisiaj. Aż mi się komputer rozpalił z tego, wiesz?
To totalnie zdetonuje nasz świat, ta czarna dziura. Zobacz, co zrobi z tym światem.
Mm, się bawię tak.
Ej, to jest fajne. Ty, to jest dopasowane do muzyki. Patrz. Ty, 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 ty. Ta, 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 ta. Patrz. X D. I kurde, nie, wpad nie wpadło to, co miało wpaść. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. To znaczy, że więcej odcinków nagramy. I też lajkujcie koniecznie.
Nie! Upgrade'an.
Kurde, to jest stage jeden? Tak, na pewno. Ale się niszczy. Haha.
Ha! Dzisiaj wchodzę w YouTube'a i oglądam śmieszne rzeczy.
Ja cię.
A mam coś jeszcze?
Patrz, jak to niszczy się.
Hums.
Dobra, jest.
A Jezu, jak mi się to wolno ładuje. Muszę usunąć tego, tego.
No to fajnie.
No to nie fajnie, człowieku.
Nie, ja mówię do tej gry mojej. Odczep się! Okej, popatrzcie, jak nam to fajnie leci. To to jest trochę śmieszne, wyobraźmy sobie,
Tak?
Oliwci? Jezu, macie tu za ciepło trochę, nie macie porozkręconego tego?
że te kulki to my, no fajne to jest.
Co robi ta? Popa? Co robi ta?
Co?
Co robi ta? Oli, bo ci się ktoś na to stanie.
Co to?
Co robi ta?
Co to?
A tam, nagrywamy kol- odcinek na YouTube'a.
Faktycznie, który działa?
Tak.
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Zdecydowanie.
Tutaj wam daję wodę.
Dobra. To jest straszne!
Bu!
Chcesz wejść na górę?
To jest niefajne!
Mhm.
Ja cię...
Popatrz, jaki fajny.
Ci wszystkie, jak się nazywają moje pluszaki.
Nazywam się Ania Ciruk, jestem asystentem kierownika w McDonald's. Jak tam ci na górze?
Bu!
Fajnie. Fajnie, nie?
Patrz, jaka kolona.
Kto śpi na górze, Laura? Tak.
Tak. To nie jest prawda!
Uwaga!
Lepiej uważaj.
Okej, możesz trochę przyciszyć, bym był bardzo wdzięczny.
Patrz, ja tego dinozaura.
Ośka, żeby on nie fiknął.
Dobra, no dobra, fajnie.
No.
Lubimy cię, reklamo, ale nie dzisiaj.
Show, show me, show me.
Siomi, siomi.
A ten wielki.
Tobiasiu, ale nie stój, tylko
Miś, miś,
A nie, on
uklęknij, dobra?
uszatek.
tyka dostanie!
Uszatek, tylko puchatek, misiu.
Porównaj to od tego.
On tyka zaraz dostanie, widzisz?
Porównaj te i dziecko.
Okej, no to jest nawet spoko.
On się nazywa Lega.
Szczerze mówiąc, bo
Uważaj, uważaj.
Ten gość się
Psiaku.
ta gra naprawdę jest spoko, bo mój kolega sobie akurat
nazywa...
Uważaj, Tobi, bo tutaj jest dziura.
teraz ogląda Brawl Stars zamiast w niego grać.
Syn G-Playa wpadł do toalety.
Tobi, no nie rób tak.
A to jest poduszka albo przytulanka.
Biedny G-Play.
O, jaka super. <laughs> Tobi, zobacz, jaka owca.
Tu.
Patrz.
A tutaj ten flaming jest skaleczony.
<laughs> Uważaj.
Nie, to jest właśnie bu, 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 bu.
A co się stało w nogach?
I on ma sto trzydzieści trzy.
Mogę go
Oju, ej, pa!
Plasterek.
Tego wiem, że ty byłeś chciał tego.
Okej, dobra.
Zrobiłem to.
Mhm.
Kurczę, jak myślałem, że nasza dziura się zniknie.
Dokładnie.
Nie wychylaj.
Cicho być!
No super.
Dobra, tak za dwie minutki kończymy z naszym odcineczkiem.
Yy,
O nie, teraz mi coś padnie, wiem.
To jest takie głupie.
Tobi, proszę.
Chcę
Postać.
Tobiaszek.
dinozaura!
No ale to nie tędy chyba.
Strasznie to jest głupie.
No jak ty chcesz go wziąć? Zobacz taki.
Dary.
No.
Chyba.
No fajne, nie?
Penny, Penny!
Luziutka.
Chcę tego dinozaura.
No poczekaj. Chodź. Już schodzisz?
Dasz mi tego dinozaura?
Chodź. No to schodź już teraz.
Nie, masz mi dać to na pół.
Tobisiu, ale zejdź.
A on teraz dostanie Karla.
No zejdź.
P Poko.
Chodź tu. Zobacz, jak tu wysoko.
Mówiłem!
No czekaj, czekaj, nie na przykład.
Fajnie.
Tylko fajnie.
Fajnie było.
Fajnie.
Potem dostanie.
Patrz, jak czarna dziura mniej więcej wchłania świat.
Tego.
Dinozaura? Mogę
Tak.
Patrzcie, ludzie, co to jest.
mu dać? Tak, pewnie. Patrz, jaki ogromniasty.
Bardzo lubię nasz odcinek.
Nie? Już nie.
Tylko tego nie zjadaj, dobra? Tak, Tobiaszu. Mm, super.
Koniecznie wpadajcie na WhatsAppa! Grupka! Pamiętajcie! Grupka, grupka, grupka.
Krótkie rękaw spokojnie.
Dobra.
Idę na okno.
Nie, nie, kochany, może już się tam nie wdrapuj, co?
A co za debilizm.
No chciałeś dinozaura, dałam ci.
Jakaś apka, która symuluje jazdę na aucie.
Dobra, stań misia i ten. A czego ty tam chcesz szukać jeszcze? Już to wszystko widziałeś, misiu.
Jazdę.
Co?
Ja chcę.
A zobacz, jaki bocian. To chyba Laura zrobiła takiego bociana. Tam.
O mój Boże.
Na ścianie wisi, zobacz. Fajny?
Oh my god.
Gdzie jest taki plusak?
Jaki pluszak? No tutaj masz wszystkie pluszaki.
Mama, te kolony.
Nie, kochany, bo to za chwilę to się
Będę królewną.
Ha, mam Robloxa i co?
Będziesz królewną?
I co?
Jak ty to zrobiłeś?
Tak.
A czemu?
Jak ty to?
Tak.
Królewną.
Pokaż.
A czemu nie królewiczem?
To już jest
Co?
Jak ty to?
Czego nie królewiczem?
Taka? Tak to.
Ja jestem dobry w oby.
No pewnie, nie? Tak do szkoły to wiesz.
Wow, jeszcze lepszy.
No.
Marshmallow pan! Coś mi pana głowę. Proszę pana.
Chłopcy, a wy tak może byście się odkleili od tych sprzętów.
Dobrze.
No zaraz będziemy szli, Szymon.
Jak to?
To w ogóle nie ten, jeszcze pospałeś się, pobawiłeś się, to to...
Jepa, jestem Pikachu. Szymon, pa kim ja jestem?
Jasiek, ale ostrożnie.
Gdzie ten kolor?
Szymon, pa kim jestem?
Korono, księżniczko, ty. To trzeba to złożyć.
Ja jestem Pikachu.
Ty nie umiesz robić obów.
Umiem właśnie.
On był na tym przebraniu.
Na pewno?
A taki kapelusz?
Ja to oby całe przeszłem.
O, ale ekstra. Nie ten, ten.
Szymon, a za jakie oby można dostawać robuxy?
Kur. Słucham?
Za jakie oby można dostać robuxy?
Wow, ale,
Za
I czekaj,
ale
żadne.
jesteśmy.
fajnie wyglądasz.
Co? A za coś się w ogóle
Za...
Jakie światełka dajesz dookoła.
dostaje? No.
Ale fajnie.
No.
Patrz, ja chcę tamtego!
Tak ty wszystko byś chciał, ja wiem. Ja wiem, że ciebie tutaj kusi. Naciśnij tu na łapki.
Mm. Kurde, przecież to nic nie wciągnęło, to to już reaguje. Dobra, słuchajcie. No to już chyba kończymy z odcineczkiem.
Jezu!
Trzymajcie się, cześć.
Maurisie, a gdzie jest ten?
Ile trwał?